Czy znacie historię o gotującej się żabie? Ona jest bardzo pouczająca i bardzo poruszająca, ponieważ możemy odkryć, że sami jesteśmy takimi żabami, że znajdujemy się w trudnej sytuacji już od jakiegoś czasu, ponieważ ona stawała się trudna bardzo powoli, a my nie reagowaliśmy na drobne niedogodności, na drobne przekraczanie granic, ataki. Przymykaliśmy oko, brakowało nam może asertywności, pewności siebie, żeby zareagować. I tak kroczek po kroczku robiło się coraz gorzej. I co teraz zrobić? No to posłuchajcie. Parabola o poparzonych żabach. Bajka autora tej serii według tradycji ludowej. Spotkało się kiedyś dwóch tyranów. Po zwyczajnych pozdrowieniach zadali sobie pytanie, które cisnęło im się na usta. Jak ci się udało? Spytał pierwszy, zdobyć władzę absolutną. To bardzo łatwe, odrzekł drugi. Użyłem siły, wszystkich przeciwników wsadziłem do więzienia, zlikwidowałem całą niezależną prasę i regularnie eliminuję tych, którzy usiłują mi się opierać. Nie jest to wcale zupełnie pewne ani bezpieczne, ale gdzie drwa rąbią, tam wióry lecą. A ty? Oświeć mnie. Masz absolutną władzę, a twój lud wydaje się tak spokojny, jak stojąca woda. To bardzo proste, przypomniałem sobie parabolę o poparzonych żabach. Co ty brezisz? Żaby poparzone? Tak, jeśli chcesz ugotować żaby, masz dwa wyjścia. Albo wrzucisz je do garnka z wrzącą wodą. Ale jak sam mówisz, nie jest to wcale zupełnie pewne ani bezpieczne, bo żaby się zastanawiają, próbują uciec i wyskakują z wody, która je parzy. Albo wkładasz je do garnka z letnią wodą i powoli, bardzo powoli zwiększasz ogień aż do wrzenia. Przy tej niezawodnej metodzie żaby są spokojne i uległe, aż stają się zupełnie bezwładne i nadają się do spożycia. Tę właśnie drogę wybrałem. No właśnie, i czasem my, tak jak powiedziałam, stajemy się takimi żabami, ponieważ znajdujemy się w jakiejś sytuacji zawodowej, rodzinnej, w której gdzieś tam bardzo stopniowo, powoli może przekraczane są nasze granice, odbierane są nam nasze prawa, nasze potrzeby nie są respektowane, czy nasze emocje nie są ważne, a my przez to, że brakuje nam asertywności, czyli jako osoby uległe sobie myślimy, nie, nie, no nie będę tutaj za bardzo się sobą zajmować, chyba tak musi być, czyli ja nie jestem okej, ty jesteś okej, twoje jest okej, no nie wiem jak się obronić, nie wiem co z tym zrobić, lepiej tego nie ruszać, nie wywoływać konfliktu, jest dobrze tak jak jest.
Pozwalamy na to, żeby sytuacja stopniowo, stopniowo się pogarszała. Jak się tak pogarsza, no to jakie są skutki bycia takim uległym? Złość na siebie i na innych, która skutkuje albo wybuchami agresji, albo kumulowaniem tej złości w sobie, a to doprowadza do chorób i somatycznych, i zaburzeń zdrowia psychicznego. To powoduje też takie właśnie zgorzknienie, popsucie relacji z innymi, ale przede wszystkim obniżenie własnej wartości, takie poczucie, że gdzieś tam jest się ofiarą, niezadowolenie z życia, duży stres, a stres to już jest całkiem inna, osobna jeszcze duża historia, bo stres znowu powoduje wiele też różnych skutków negatywnych w naszym życiu, więc na dłuższą metę, tkwiąc w takiej trudnej sytuacji, gdzie sami siebie też nieraz próbujemy przekonać, że wszystko jest okej, na dłuższą metę to się może obrócić przeciwko nam i warto coś z tym zrobić. I niektórzy się boją, że jak zrobią, to od razu będzie z tego wielka afera i że to się musi stać drogą rewolucji, że ze strony bycia uległym przejdą na tą stronę bycia agresorem, ale tak nie musi być. Właśnie tym rozwiązaniem jest asertywność. Asertywność, gdzie najpierw po prostu budujemy w sobie siłę, potem się uczymy asertywnej komunikacji, asertywnych technik i krok po kroku po prostu zaznaczamy swoje granice, wskazujemy ludziom też, jak mają nas traktować, bo jak im nie pokazujemy, jak mają nas traktować, to traktują nas tak, jak jest im wygodnie, więc my te granice tutaj stawiamy. Ja też mówię na początku kursu Kobieta pewna siebie, że by pod wpływem kursu nie robić żadnych drastycznych zmian życiowych, tak? Bo może być tak, że możemy czuć opór materii, że tak powiem, czyli opór naszego systemu, któremu było dobrze tak jak było, a my się nagle zaczynamy zmieniać i ten system oporuje i tam mogą być jakieś spięcia, ale ja uważam, że w wielu sytuacjach będzie tak, że po prostu kropla drąży skałę i krok po kroczku my tych naszych bliskich po prostu przyzwyczaimy do tego, że inaczej teraz o siebie dbamy, inaczej komunikujemy, mamy inny styl reagowania, że częściej może odmawiamy, częściej prosimy, częściej się nie zgadzamy, że mamy inne zdanie i oni nam się w końcu przyzwyczają, prawda? Do tego. Także sprawdź, czy nie jesteś taką ugotowaną żabą, która po prostu zbyt długo tkwiła w jakiejś sytuacji, także się na tą sytuację znieczuliła, a po prostu czuje, że nie jest tak, jak być powinno i że chcesz inaczej. I nauka tej asertywności, przyjaznej asertywności może być sposobem na wyjście z tej trudnej sytuacji. Ciekawe, co o tym myślisz. Zapraszam do komentowania. Dziękuję za uwagę. Pa.